Dziękuję. Zapraszam pana Romana Zwiercana i Panie Romanie, proszę bardzo.
Dzień dobry. Mam mówić tutaj o najbardziej tajnych działaniach Solidarności Walczącej, które były podejmowane w latach 80. Jeszcze do niedawna, 3 lata temu, podjął Kornel decyzję o publikacji tych materiałów. Wcześniej o tym nie mówiliśmy, nie przyznawaliśmy się do takich rzeczy. Po aresztowaniu Kornela w 1987 roku Światowa Organizacja Więźniów Sumienia Amnesty International nie chciała zaliczyć go w poczet swoich podopiecznych. Argumentowali wówczas, że Solidarność Walcząca jako niewyrzekająca się przemocy to jest organizacja terrorystyczna po prostu. Wówczas Kornel wspominał, że jego przyjaciel, profesor Andrzej Wiśniewski, zaproponował, żeby wszystkich Polaków uznać za terrorystów, bo w naszym hymnie przecież śpiewamy, co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Rota Solidarności Walczącej zaczyna się zdaniem: wobec Boga i Ojczyzny przysięgam walczyć o wolną i niepodległą Rzeczpospolitą Solidarną. Chodziło o walkę o serca i umysły, co wiązało się oczywiście z działalnością wydawniczą, radiową i ogólnie informacyjną aktywnością. Ale nie wykluczaliśmy żadnej formy walki, łącznie z walką zbrojną, jeśli zaszłaby taka konieczność. Już w 1982 roku, jak Kornel wspomina, w pierwszym numerze naszej gazetki, w tekście Dlaczego walka, pisał, aby nie zatracić się w biernym oporze, ale wspomagać go czynem. A w naszej wizytówce w 1983 roku już było zapowiedziane karanie oprawców i nadgorliwych egzekutorów reżimu komunistycznego. Kolejnie już w zasadach ideowych i programie Solidarności Walczącej tworzonych w 1986 roku, a opublikowanych w 1987 są m.in. następujące sformułowania. W sytuacji nasilenia represji ze strony reżimu, w wypadkach państwowego terroru lub obcej interwencji podejmiemy jako organizacja czynną samoobronę. Pisaliśmy też, że będziemy tworzyć grupy samoobrony Solidarności Walczącej gotowe czynnie odpowiadać na gwałt i będziemy również rejestrować fakty znęcania się, brutalnych przesłuchań, a w drastycznych przypadkach nie pozostawiać sprawców bez zasłużonej kary.
Byliśmy więc w latach 80. jedyną podziemną organizacją biorącą poważnie pod uwagę możliwość czynnej walki. Niektóre nasze zakonspirowane grupy gromadziły materiały wybuchowe, nękały szpicli i esbeków, ćwiczyły metody walki. Nie była to powszechna i oczywiście najważniejsza forma naszej działalności, no bo przeciwnik nie dawał nam powodów do takiego działania bezpośredniego wówczas i w sposób umiarkowany stosował przemoc. Niemniej szykowaliśmy się do tego. W sumie nasze stanowisko, można śmiało powiedzieć, że przyczyniło się do ograniczenia samowolnych aktów stosowania przemocy. Z zemsty, z nienawiści czy z rozpaczy wręcz. Dla młodych ludzi chcących walczyć stanowiliśmy zorganizowaną opozycję, w której mogli w sposób odpowiedzialny uczestniczyć. Solidarność Walcząca poprzez swój program i jawnie artykułowane mocne, radykalne hasła i wartości, no paradoksalnie stabilizowała polską scenę społeczno-polityczną w latach 80. To też dzisiaj widać to z perspektywy czasu jasno. Aby nie być gołosłownym, przybliżę takie najbardziej tajne działania ludzi z Solidarności Walczącej tutaj w Trójmieście, bo to najlepiej znam. Oczywiście podkreślę jeszcze raz, że dopuszczaliśmy stawianie czynnego oporu, ale tylko w razie nasilenia represji przez aparat władzy i staraliśmy się do tego przygotować najlepiej, jak potrafiliśmy. Gromadziliśmy tutaj broń, materiały wybuchowe, a przede wszystkim wiedzę. Wszystko to było w największej tajemnicy. Dzisiaj możemy powiedzieć, są tutaj też na sali, że grupa stoczniowa, tu 500 metrów od nas, to była wówczas Stocznia Komuny Paryskiej w Gdyni, grupa sabotażowo-dywersyjna, liczyła, ja wiem o 7, dlatego powiem co najmniej 7 osób, no nie wszystkich znałem. Był to Marek Mieliński, gdzieś tu jest wśród nas, Edek Frankiewicz, Mirek Korsak, Stanisław Osowski, Henryk Parszyk, Bogdan Pełka, Andrzej Tyrka i jedyny, którego nie ma wśród nas, jest za granicą, wyemigrował w 1989 roku, Bogdan Partyka. Grupa ta przeprowadziła kilka akcji dyscyplinujących nadgorliwych działaczy partyjnych i związkowych. Zostało zniszczonych kilka samochodów, niektórym aktywistom wielokrotnie. Kilkakrotnie rozpędzano zebrania komórek PZPR-u przez wrzucanie granatów z gazem łzawiącym lub świecami dymnymi przez okna i blokowanie drzwi.
W odpowiedzi na te działania powstała chyba jedna z pierwszych takich komórek SB na terenie zakładu pracy, specjalna w konkretnych wydziałach, że powołali swoje własne komórki i siedział tam ubek czy dwóch na terenie zakładu pracy cały czas. Podobnie jak z inwazją, jak rozpędzanie tych zebrań, został rozbity oficjalny pochód pierwszomajowy w 1985 roku. Pułapka dymna i z gazem łzawiącym została rzucona przez Bogdana Partykę bezpośrednio w sąsiedztwo trybuny z władzami, spowodowała panikę, a że konsul był również rosyjski tutaj wówczas na tej trybunie. Skończyło się to zakończeniem uroczystości, bo on się poczuł obrażony, musiał wyjść, bo nie był w stanie patrzeć na oczy. Poza stocznią istniały również inne, jeszcze bardziej zakonspirowane grupy. I w zasadzie, znając realia i beztroskę polskiej opozycji, możemy się tylko dziwić, że do końca udało zachować się ich skład i zadania w tajemnicy przed ubecją. Znacząca część tej grupy została też ujawniona dopiero 3 lata temu. W skład tej grupy wchodził Andrzej Kołodziej, Roman Zwiercan, Teresa Komorowska, Krzysztof Bednarek, Jacek Kaczorowski, też Jadwiga Krawczyk, która nie mamy od niej sygnału i wyemigrowała do Australii też w 1989 roku. Nie wiemy, co się z nią dzieje. Jeżeli by ktoś z Państwa miał kontakt czy wiedzę, bardzo prosimy o przekazanie informacji, bo staram się z nią skontaktować od kilku lat i nie wiem tyle, że zniknęła z kręgów tam Polonii i nie wiadomo, co się z nią dzieje. Jeszcze jest Marek, w tej grupie był jeszcze Marek Bieliński, to był jedyny, który był jednocześnie w grupie stoczniowej, czyli był takim osobą, która występowała tam i tutaj. Taki z najbardziej takich znanych, spektakularnych akcji, którą grupa przygotowała, to była akcja mająca na celu, znaczy plany akcji mającej na celu odbicie z aresztu Bogdana Borusewicza, tu z gdańskiego aresztu na Kurkowej. Plany zostały przygotowane, wydawały się realne do przeprowadzenia. Niestety otrzymaliśmy, jak Andrzej Kołodziej skontaktował się wówczas z Jackiem Merkelem, który był szefem podziemnych struktur po aresztowaniu Borusewicza, dostaliśmy kategoryczny zakaz jakichkolwiek działań, ponieważ obawiali się zarzutów o terroryzmu, akcja została wstrzymana. Natomiast bezpośrednio po tym, w ciągu 2 dni bodajże czy 3, przebudowali areszt śledczy w taki sposób, że już ta akcja w ten sposób nie mogła być przeprowadzona, co jasno świadczy o tym, że dostali informację o tym, co planowaliśmy i w jaki sposób.
W ramach tych przygotowań gromadziliśmy również materiały wybuchowe, które najczęściej pochodziły z przypadkowych źródeł. Między innymi były przywożone ze Śląska z kopalń przez kolegów, którzy mieli tam kontakty rodzinne.
Genia, można cię prosić, możemy ciebie tylko, bo nie mogę cię do tego, żeby Andrzej był i ty żebyś był.
Nie było to oczywiście źródło ani stałe, ani nie było to źródło pewne.
Razem, jeżeli pozwolisz.
Przełomem okazało się dopiero przemycenie do kraju z zachodu instrukcji produkcji materiałów wybuchowych, detonatorów i zapalników. Łatwość dostępu do składników, które można było kupić praktycznie w każdym sklepie, dawała nam nieograniczone możliwości produkcji. Mogliśmy dowolną ilość tych materiałów wyprodukować. Instrukcja ta została przemycona w formie negatywów pociętych na pojedyncze klatki. Osobiście wywołałem te negatywy, dostałem od Andrzeja Kołodzieja i na ich podstawie wykonałem i przetestowałem każdy z przepisów. Taką miałem rolę, że byłem królikiem doświadczalnym i przypadło to mi. Do dzisiaj zresztą nie miałem okazji przeprosić, już nie przeproszę, bo nie żyję, dziewczynę, u której wówczas, jak ukrywałem się, mieszkałem, bo pod wpływem różnych, najróżniejszych czynników chemicznych zrobiłem jej z wanny sito po prostu. Na podstawie tych przepisów, o których mu wspominam, została zresztą wykonana mieszanina chemiczna, która stała się wypełniaczem stalowego korpusu, które wykonali na Wydziale K1 w stoczni, nie, na K6 bodajże w stoczni, korpusu do bomby, która została zdetonowana za wiedzą i aprobatą Komitetu Wykonawczego Solidarności Walczącej pod budynkiem Komitetu Miejskiego Partii w Gdyni. Jest to mało znany fakt, ponieważ komuniści sprawę tuszowali, starali się ją nie nagłaśniać, no żeby nie znalazła naśladowców, ponieważ sprawców nie wykryto, a budynek został częściowo uszkodzony. Detonacja ta była oczywiście tylko ostrzeżeniem i też sygnałem i specjalnie było to zrobione w taki sposób, że wykorzystaliśmy te materiały, które były robione w domu, żeby pokazać, że mamy technologię, która umożliwia nam zadanie ewentualnie odpowiedzenia na ciosy, jeżeli zwiększą represje. Niestety wiemy już teraz też po latach, po analizie akt w IPN-ie, że nie doszli do składu chemicznego <laughs> tej bomby, także marną mieli marne możliwości badania. Także przecenialiśmy ich możliwości. Takim kolejnym elementem przygotowań do czynnego oporu było zbieranie i magazynowanie broni. Tu oczywiście mieliśmy ograniczone możliwości, żyliśmy w PRL-u, nie było to proste, wiązało się każdorazowo z ryzykiem, ale w samym 1986 roku zgromadziliśmy z różnych źródeł, to między innymi były zakupy od marynarzy, kilkanaście egzemplarzów broni.
Były to między innymi tam pistolety maszynowe PM63, czeski Skorpion oraz dwa AKMS-y Kałasznikowy tu kupione w porcie w Oksywiu. Jakiś drobniejszy tam pistolet Luger, P64, Walther 38, no i trochę antyków, o których nawet nie ma co wspominać, no ale były, tak? I wyroki za to groziły takie same jak za każdą inną broń. Podejmowaliśmy próby przerabiania broni gazowej. Niestety trudno ją było tak samo pozyskać. To nie było więc takie proste. No, jedynie ryzyko było dużo mniejsze w przypadku wpadki, przy próbie zakupu takiej broni, niż przy próbie zakupu broni ostrej. Trudności w dostępie do broni no, spowodowały, aha, i jeszcze to, że otrzymaliśmy negatywy z planami konstrukcyjnymi, które dotarły do nas z zagranicy, również ze Szwecji, znaczy przez Szwecję. Nie wiem skąd, ja nie mam tej wiedzy, a nie zapytałem, tu nie wiem, może Andrzej by wiedział, ale chyba wyszedł na zewnątrz. Tak, nie widać? Nie widać. Skłoniły nas do podjęcia prób własnej produkcji w warunkach konspiracyjnych. Plany dotarły do nas, z tego co udało mi się ustalić, już w 1984 roku, ale dopiero w 1985 znalazła się osoba, która podjęła się w stoczni wykonania egzemplarza prototypowego. Plany zostały przystosowane tak, to między innymi przez Jurka Miotkę, który dzisiaj jest radnym miasta Gdyni. Nie przyznawał się do tego, pewnie dlatego mu się udało, że można było produkować ten pistolet przy użyciu najprostszych narzędzi, w domowych warunkach wręcz. Wystarczyła wiertarka, nawet tokarki nie trzeba było, żeby tą rzecz zrobić. No, to było w warunkach stoczniowych na wydziale tutaj też K3 i K1, natomiast no, była możliwość zrobienia tego w domu. To był pistolet maszynowy wzorowany na amerykańskim M3. No i plany pochodziły, tak wynikało właśnie ze Stanów. Prace trwały kilka miesięcy i zakończyły się pełnym sukcesem. Otrzymaliśmy w pełni sprawny egzemplarz. Został on przestrzelany tu w lasach między Runią a Gdynią. No i była informacja, że mogliśmy rozpocząć w każdej chwili taką półseryjną produkcję. No nie zdecydowaliśmy się na to, nie było takiej potrzeby. Wystarczało, że mieliśmy świadomość, że możemy to zrobić, natomiast no, ryzyko było zbyt duże, żeby to zrobić sobie tylko od tak. Poza tym no, niedługo później zostałem aresztowany, parę osób troszkę się wypłoszyło i to się chwilę po tym bodajże, to było miesiąc później, właśnie ten zamach był pod komitetem miejskim i tak troszeczkę Ograniczyliśmy działalność, tak to bym powiedział. Jeszcze tylko mogę dodać, że równolegle, gdy trwały te prace nad pistoletem maszynowym, została wykonana znacznie prostsza konstrukcja. Taki jednostrzałowy pistolet przystosowany do strzelania amunicją kalibru 5,6 była to amunicja dość łatwo powszechna nawet w PRL-u, dość łatwo dostępna, ponieważ stosowano ją do karabinków KBKS-u, które były do szkoleń używane w szkołach. Uczniowie strzelali z takich karabinków, więc ta amunicja była dość, dość powszechna. Dużym uproszczeniem było skopiowanie elementów składowych z egzemplarza, który już wcześniej został wykonany, więc nie trzeba było wykonywać prototypu. I powstały co najmniej dwa, bo tyle nam zostało, natomiast nie wiem, czy więcej, tyle mamy. Mogę jeszcze tylko podsumować, że w zasadzie konspiracyjne wyprodukowanie w gdyńskiej stoczni pistoletu maszynowego w 1985 roku, szóstym, było ewenementem w historii PRL-u. Nie mówi się o tym dzisiaj, a szkoda, bo trzeba pamiętać, że podziemie niepodległościowe po zakończeniu II wojny światowej nie było zmuszone do produkcji własnej broni. Przecież było mnóstwo broni, która znajdowała się w rękach ludności po przejściu frontu i wcześniejszych działaniach w ramach planu Burza. W latach następnych, już po wojnie, jedynym znaczącym wystąpieniem ludności przeciwko władzy ludowej, w którym ludność użyła broni, było powstanie poznańskie. Nie było innych przypadków. I powstanie poznańskie, mimo swojego ogromnego dramatyzmu, było zdarzeniem bardzo krótkotrwałym. Dlatego też odniesienia jakby do historii, do produkcji tego gdyńskiego epizodu należy szukać raczej w konspiracyjnej produkcji zbrojeniowej w okresie II wojny światowej. Myślę, że to jest taki najkrótsze przedstawienie tego, co tutaj się działo na Wybrzeżu. Natomiast podobne próby, nie na taką skalę, bo produkcji, znaczy broni nie produkowano, natomiast wiem, że przepisy produkcji materiałów wybuchowych również były zarekwirowane przez Służbę Bezpieczeństwa we Wrocławiu, więc jakiś kanał tam funkcjonował, który również się takimi rzeczami zajmował. No, w Warszawie również były grupy, które no, wykonywały działania takie. Dzisiaj, na pewno wówczas to komuniści nazwaliby je działaniami terrorystycznymi. My byśmy to nazwali troszeczkę inaczej, no ale to wszystko zależy od punktu widzenia, tak? Także nie byliśmy jedyni, tak samo były przypadki użycia materiałów wybuchowych choćby na Śląsku. Też było to generalnie tuszowane. Władze takich rzeczy nie nagłaśniały, starały się zatuszować jak najszybciej, żeby po prostu nie znaleźć naśladowców.
Więc mogę jeszcze raz tylko powtórzyć, że nasze działania przyczyniły się do ograniczenia samowolnych aktów stosowania siły, jeszcze raz tych czy z zemsty, czy z nienawiści. I znam to też z autopsji, że przygarnęliśmy chłopaków dwóch ze stoczni, którzy sami, samodzielnie zrobili detonację na jednym z próbną dla siebie, od tak, zdetonowali jakiś niewybuch z czasów wojny. Zrobili to po pracy na Wydziale K1, no ale no i przypadkiem oczywiście nikomu się nic nie stało, ale to szybciutko dowiedzieliśmy się, kto to zrobił, no i później oni byli w tej naszej grupie i już takich rzeczy nie robili, robili to w sposób, no tak, oczekiwali w zorganizowaniu, tak to nazwijmy. <laughs> Więc mogę tylko jeszcze na sam koniec powiedzieć, że powtórzyć to, że przez ten swój program, jawnie artykułowane mocne, radykalne hasła i wartości, Solidarność Walcząca stabilizowała tą scenę polityczną w latach 80. i prawdopodobnie przyczyniliśmy się do tego, że nie było żadnych ofiar takich przypadkowych. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.